Zasłużony dla rolnictwa został nadany przez ministra rolnictwa i rozwoju wsi pięciu rolnikom z gminy Wyrzysk, a dokładniej z miejscowości Gromadno. Zapraszam panią burmistrz Bogusławę Jagodzińską, pana Romana Łukę, przewodniczącego Rady Miejskiej w Wyrzysku, o dokonanie wręczenia tego odznaczenia specjalnego, a towarzyszyć im będzie pan radny Rady Miejskiej w Wyrzysku z tego okręgu Piotr Banach. Zapraszam do siebie panią Magdalenę Banach, panią, pana Marcina Drubkę, panią Małgorzatę Ignasiak, pana Wojciecha Kowalskiego i pana Michała Zycha. Pani Magdalena Banach prowadzi gospodarstwo rolne od osiemnastu lat wspólnie ze swoim mężem Piotrem. Obszar rolnictwa gospodarstwa wynosi trzydzieści dwa hektary. Gospodarstwo to ukierunkowane jest na hodowlę bydła opasowego i mlecznego. Produkcja rolna jest podporządkowana produkcji zwierząt. Pani Magdalena w ostatnich latach całkowicie zmodernizowała park maszyn, zakupiła nowe ciągniki i maszyny rolnicze, podnosząc poziom produkcji oraz komfort pracy. Pan Marcin Drubka prowadzi gospodarstwo rolne od czternastu lat wspólnie z żoną Katarzyną. Jego gospodarstwo wynosi około czterdziestu pięciu hektarów. Jest ono ukierunkowane na hodowlę bydła mlecznego. Rocznie sprzedaje około trzysta tysięcy litrów mleka, a produkcja roślinna podporządkowana jest produkcji zwierzęcej. Pan Marcin w ostatnich latach zakupił na potrzeby swojego gospodarstwa prasę zwijającą, zgrabiarkę dwukaruzelową, rozsiewacz nawozu, agregat talerzowy, opryskiwacz ciągany, ładowarkę przegubową. Ponadto pan Marcin jest członkiem Ochotniczej Straży Pożarnej w Gromadnie. Pani Małgorzata Ignasiak prowadzi wspólnie z synem Tobiaszem i synową Katarzyną gospodarstwo sadownicze. Pani Małgorzata z sadownictwem związana jest od dziecka. Poprzednio przez trzydzieści sześć lat gospodarstwo prowadziła z mężem Bogdanem. Powierzchnia ogólna gospodarstwa wynosi dziesięć hektarów. Z tego sześć hektarów to uprawa jabłoni, a na czterech hektarach grusz. Wyprodukowane owoce są sprzedawane na wolnym rynku. Gospodarstwo zostało wyposażone w niezbędne budynki do prowadzenia działalności. Chłodnie owoców pozwalają na przechowywanie trzystu trzydziestu ton owoców. Państwo Ignasiak w ostatnich latach zakupili na potrzeby swojego gospodarstwa maszynę do sortowania owoców, wózek paletowy elektryczny, opryskiwacz, samochód dostawczy oraz zamontowali panele fotowoltaiczne. Pan Wojciech Kowalski prowadzi gospodarstwo rolne od dwudziestu czterech lat, a pomaga mu w tym żona Anna i syn Patryk. Obszar tego gospodarstwa to sześćdziesiąt hektarów. Gospodarstwo ukierunkowane jest na hodowlę.
Hodowlę bydła opasowego i trzody chlewnej. Pan Wojciech rocznie sprzedaje około czterdziestu sztuk opasu i czterysta sztuk tuczników. Produkcja rolna jest podporządkowana produkcji zwierzęcej, a ponadto pan Wojciech uprawia jeszcze dziesięć hektarów rzepaku. W ostatnim czasie pan Wojciech wraz z rodziną za, na potrzeby swojego gospodarstwa zakupili kombajn zbożowy oraz ciągnik John Deere. Ponadto pan Wojciech jest członkiem Rady Sołeckiej oraz Ochotniczej Straży Pożarnej. Jest również przedstawicielem Wielkopolskiej Izby Rolniczej oraz członkiem komisji powołanej przez wojewodę Wielkopolskiego do szacowania zakresu i wysokości szkód w gospodarstwach rolnych i działach specjalnych produkcji rolnej. I ostatnim odznaczonym jest pan Michał Zych, który prowadzi gospodarstwo rolne wraz z małżonką Kamilą od trzynastu lat. Obszar tego gospodarstwa wynosi około dziewięćdziesiąt pięć hektarów i jest ono ukierunkowane na hodowlę bydła mlecznego. Pan Michał rocznie sprzedaje około sześćset tysięcy litrów mleka. Produkcja roślinna jest podporządkowana produkcji zwierzęcej, a ponadto państwo Zych uprawiają na trzynastu hektarach buraki cukrowe i na dwudziestu hektarach pszenicę. Pan Michał w ostatnim czasie zakupił na potrzeby swojego gospodarstwa wóz paszowy samozaładowczy, bronę talerzową, przyczepę objętościową, kosiarkę dyskowo-czołową, stację od-, odpajania cieląt, mulczer. Pan Michał jest również sekretarzem w Ochotniczej Straży Pożarnej w miejscowości Gromadno. Bardzo proszę o wręczenie specjalnych podziękowań przez panią burmistrz Bogusławę Jagodzińską oraz przewodniczącego Rady Miejskiej w Wyrzysku pana Romana Łukę. Wielkie gratulacje dla zasłużonych dla rolnictwa z wsi Gromadno. Pani Magdalena Banach, pan Marcin Drubka, pani Małgorzata Ignasiak, pan Wojciech Kowalski, pan Wojciech Kowalski i pan Michał Zych. Wielkie, wielkie brawa dla nich. Szanowni Państwo, zasłużone dla rolnictwa. Jest to specjalne odznaczenie, ale przy tej okazji pani burmistrz i pan przewodniczący postanowili uhonorować jeszcze dwie osoby związane bardzo ściśle z rolnictwem. Zapraszam do siebie panów Felicjana Pikulika i pana Krzysztofa Bartkusa. Pan Felicjan Pikulik jest prezesem stadniny koni w Dobrzyniewie. Jest to największe gospodarstwo rolne na terenie naszej gminy, w którym od wielu, wielu lat pracuje z wielką pasją. Jak już wcześniej było wspomniane, hodowane tam zwierzęta zdobywają najwyższe laury w wystawach i konkursach.
Zapraszam do siebie pa-, również pana Krzysztofa Bartkusa, gdzie, któremu chcielibyśmy tu podziękować za wieloletnią pracę na rzecz mieszkańców naszej gminy. Od trzydziestu ośmiu lat pełni funkcję sołtysa sołectwa Rzęszkowo, a od dwa tysiące szóstego ro-, roku jest również radnym Rady Miejskiej w Wyrzysku. Wielkie brawa dla tych panów. Gratulacje dla panów Felicjana Pikulika i Krzysztofa Bartkusa, a ja na scenę zapraszam sołtysa dzisiejszej uroczystości, pana Romana Kowalskiego. Przepraszam i zapraszam jeszcze tutaj pana radnego, e, Rady Miejskiej w Wyrzysku, pana Piotra Banacha, który chciałby jedno słóweczko skierować do państwa.
Ja bardzo dziękuję przede wszystkim mieszkańcom Gromadna za trud i całość przygotowania tych dożynek. Chciałbym też podziękować pani burmistrz Bogusławie Jagodzińskiej, pani poseł Marcie Kubiak, panu posłowi Krzysztofowi Czarneckiemu oraz posłowi Marcinowi Porzuckowi za to, że mieszkańcy gminy Wyrzysk mogą dzisiaj bezpiecznie i komfortowo dojechać na te dożynki. Wszyscy widzieli nową drogę i za to dziękujemy.
Szanowni zebrani, pozwólcie mi, że naprawdę jako sołtys wsi Gromadno jestem od dzisiaj odmłodzony o dziesięć lat. Bo to, co dzisiaj przeżywam w tej wspaniałej naszej uroczystości dożynek gminnych, przeszło moje oczekiwania. Dziękuję wam wszystkim, bo naprawdę zrobiliście tyle pracy i w porodzie, i wszystkim. I dlatego jestem dumny z was wszystkich, że mogę na was liczyć. Ze wspólnymi siłami możemy zrobić dużo. A teraz, szanowni państwo, każda uroczystość jest oparta na sponsorach. Dlatego też pozwólcie, że odczytam wszystkich sponsorów, którzy tutaj pomogli nam w tej uroczystości, aby się tak pięknie e, wypadła. Następnie, panie burmistrz, dla pani serdeczne podziękowania za tą współpracę dzisiejszego dnia, że mogliśmy wspólnie to przeżywać. Jak już tu powiedział radny e, Piotr, za tą piękną drogę, którą możemy też jeździć. Dlatego, ale chcemy jeszcze więcej, nie? E, dlatego dziękuję bardzo. Bardzo nam było miło, że na nasze święto gminne Dożynki Gromadno dwa tysiące dwudziestego drugiego zostało to wykonane. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, następne podziękowanie kładam panu Felicjanowi Pikulikowi, prezesowi Stadniny Koni w Dobrzyniewie, że użyczył nam wspaniałych koni, wspaniałych bryczek, że nasi starostowie dzisiejszych dożynek mogli naprawdę tu przyjechać i zaprezentować naszą miejscowość. Ale między innymi chciałbym gorąco i serdecznie podziękować wszystkim sponsorom finansowym, jak i rzeczowym. I teraz po kolei odczytam wszyscy, którzy ze swojej tutaj nam wpłacili. Bank Spółdzielczy Więcbork, Bank Spółdzielczy Łobżenica, Dolina Noteci Polanowo, Alojzy Mrotek Gromadno, Piotr Mrotek Gromadno, Pikulik Marcin Wyrzysk Gromadno, Pikulik Krzysztof Wiernowo, Malczewski Leszek Dobrzyniewo, Nadnotecki Bank Spółdzielczy Białośliwie, Gajewski Dominik Kosztowo, Kowalska Anna Gromadno, Ochotnicza Straż Pożarna Gromadno, Gajewska Paulina Dobrzyniewo, Mrotek Wacław Wyrzysk, Kowalski Mateusz Gromadno, Wojtasik Zakrzewo, Ata Technik, jest to firma Budzyń, Piszczek Marcin Gromadno, Agro Wojtek Zyk Gromadno, Łukasz Ramusiewicz Wysoka, Banak Piotr Gromadno, Stokłosa Henryk Śmiłowo, Marek Różniak Śmielin, Piotr Kowalski Gromadno, Krzysztof i Marzena Neumann Szczerbin, Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska Łobżenica, Mleczarna Spolmlek Chojnice, Katarzyna i Marcin Drubka Gromadno i Kowalski Ryszard Gromadno. Są to, są to sponsorzy, są to sponsorzy, którzy rzeczowo i finansowo wspomogli nasze dzisiejsze piękne święto. Szanowni zebrani, gorąco i serdecznie raz dziękuję wszystkim zarządom działającym w Gromadnie, Radzie Sołeckiej, O S P Gromadno, Kółku Rolniczemu, Klubowi Sportowemu. Bardzo dziękuję zarządowi K G W za pięknie uple-, upleciony wieniec, za przygotowanie pysznego jedzenia, które zaraz będziemy kosztowali. Bardzo serdecznie dziękuję mieszkańcom Gromadno za cudowny wystrój naszej wsi. Jestem dumny z was, że mogę na was zawsze liczyć. Dziękuję naszej wspaniałej młodzieży, która tak ochoczo pomagała w przygotowaniach naszego boiska i trasy na Święto Plonów. Dziękuję wszystkim, którzy dołożyli swoich starań do przygotowania święta. Chciałbym też i gorąco serdecznie podziękować naszym, którzy prezentowali nasz wieniec. To Kamili Zych, Katarzynie Drubka, Mikołajowi Barczewskiemu i Kacprowi Kowalskiemu. Dziękuję serdecznie pocztom sztandarowym, które swoją służbę uświetniły naszą uroczystość. Sztandar Kółka Rolniczego w Gromadnie na czele ze sztandarem zabytkowym z tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku, gdzie przyszłe nasze, nasze kółko będzie obchodziło stulecie istnienia tego kółka.
Mam nadzieję, że wymieniłem wszystkich, którzy należą się podziękowanie. Jeżeli jednak kogoś pominąłem, to bardzo przepraszam. Z tego miejsca chciałbym raz jeszcze wszystkim szczerze podziękować. Dziękuję naszym gospodyniom z Gromadna, gdzie czterdzieści blach blaska upiekły na dzisiejsze i dlatego duże brawa dla nich. A teraz, szanowni zebrani, pozwólcie, że zaproszę tutaj przed scenę wszystkie sołtyski i sołtysów, gdzie chciałbym im też podziękować i wręczyć mały upominek. Zapraszam wszystkich przed scenę.